Witam wszystkich fanów Monster High. W tym filmiku chcę Wam pokazać nową lalkę z serii Upiorne Połączenie Hybrydy. I jest to Sirena Von Boo, hybryda syreny oraz ducha. Tak jak już wspomniałam, ta lalka jest połączeniem syreny oraz ducha i każdy najmniejszy nawet szczegół na tej lalce wskazuje właśnie na to połączenie. Zaczniemy może od włosów, które są bardzo fajnie upięte. Z prawej strony mamy trzy zakręcone warkoczyki, zakończone gumeczkami. Na samej górze mamy jeden kosmyk spięty gumeczką i na dole wielką kitkę stworzoną z loków. I jak widzicie, te włosy są niebiesko-fioletowe, mają różne odcienie. No i oczywiście piękna, sztywna, lokowana grzywka na czole. W sumie nie na czole, tylko nad czołem. Następnie chciałabym zwrócić uwagę na jej cerę. Twarz ma białą, ręce do połowy również, ale później przechodzą w taki ciemny kolor. No i na twarzy mamy brwi, gdzie przypominają troszeczkę płetwy. Są one niebieskie. Oczy również mają rybie motywy. Oczywiście, jak widzicie, mamy tutaj czarne, długie rzęsy. Dziewczyna ma jeden malutki kolczyk w prawym uchu i drugi zwisający. Są to łańcuchy nawiązujące do tych łańcuchów, które ma na szyi. Jest to dość nietypowa biżuteria, ale myślę, że te właśnie dodatki nawiązują troszeczkę do duchów, lochów i łańcuchów. Na szyi nasza syrena ma taką bardzo ładną, ciemną płetwę. Jest ona malutka i chowa się akurat pod pelerynką. Takie same małe płetwy dziewczyna ma na rękach. Ręce ma troszeczkę ciemniejsze, ale pomiędzy palcami oczywiście widzimy takie malutkie, przeźroczyste błonki. I na rękach widzimy również frędzle koloru czarnego. To wszystko dodaje upiorności, ale też takiego, myślę, uroku. Jeżeli chodzi o strój, to tutaj powiem tylko o górze, ponieważ dalej mamy ogon. Na samej górze mamy dwie warstwy materiału, które tworzą taką pelerynkę. Jedna warstwa jest to siateczka z takimi wodorostami albo nawet cierniami, a druga jest to już siateczka o większych oczkach. Jest ona czarna i pokryta niebieskim brokatem. Następnie mamy bluzeczkę.
Bluzeczka albo nawet gorset. I tutaj są motywy morskie. A jak się dobrze przyjrzymy, widzimy tutaj ośmiornicę. I na sam koniec zostawiłam sobie ogon, który jest cały pokryty łańcuchami. Są one odpinane, mają guziczki. Pod spodem widzimy, że ogon przechodzi z koloru białego w ciemny, tutaj taki połyskujący niebieski, no i na dole ciemnoszary. Ogon zakończony jest wielką podwójną płetwą, która się rozkłada i dzięki temu dziewczyna może stać na przykład na biurku. Z przodu mamy troszeczkę więcej plastiku i mniej prześwitujących dziurek, a z tyłu ten plastik jest bardziej połyskujący i mamy już tutaj więcej przerw pomiędzy tym plastikiem. Myślę, że to jest bardzo fajne połączenie. Dziewczyna jest bardzo ładna, ale też troszeczkę upiorna, no ale na to wskazuje właśnie ta seria Monster High. Nie zapominajmy również o pamiętniku. Jak w każdym zestawie, oczywiście do tej dziewczyny też jest dołączony. Tutaj mamy plan lekcji, no i kawałek pamiętnika. Na samym przodzie widzimy, że ten pamiętnik należy właśnie do tej lalki, czyli Sireny Von Boo. No i tego pewnie też się spodziewaliście, że do lalki dołączona jest szczotka, tym razem w kolorze żółtym. Jeżeli choć trochę zainteresowała Was moja recenzja, zapraszam po więcej szczegółów na megadyskont.pl.